Hello, witajcie w kolejnym odcinku CSGO Skinsa. Moi drodzy, zaczniemy sobie od pierwszej darmowej skrzyneczki i zaraz Wam pokażę, co my tutaj dzisiaj będziemy robić. Powiem Wam, że jestem świeżo po streamku, dlatego troszkę już <laughs> energia mi spadła, szczególnie, że jeszcze nic nie zjadłam, a jest późny wieczór. Będę musiała coś właśnie sobie zamówić chyba do jedzenia. Jedyne, co mi zostanie, to pizza. Albo McDonald's ewentualnie. <clears throat> Dobra. Odpalimy sobie skrzyneczki. Takie 4. Ile mamy osób? 11 020. Okej. Ale wątpię, że ktoś dołączy, więc może weźmy sobie tego Rosso, bo jeszcze chyba go nie próbowaliśmy. Oho. Chyba tutaj wyjdziemy na plus, podejrzewam. Właśnie na streamie coś średnio szło, więc teraz wydaje mi się, że to jest dobry moment na odkucie się. No i pięknie. Tutaj sobie wypłacimy wszystko i zrobimy sobie teraz bitewkę może Suprema. O, coś takiego. Nie mogę się skupić, słuchajcie, aż, bo serio. Ciąga aż mi brzuch. Nienawidzę właśnie tego momentu, gdzie przez cały dzień nie mam w ogóle czasu, żeby cokolwiek zjeść i potem na sam koniec sobie myślę, że kurde, trzeba było coś przy okazji kupić. No ale ja to zawsze wszystko na ostatnią chwilę robię. Więc jeszcze troszkę myślę i lecę do Maka. To jest najlepsze. Szczerze, uwielbiam. To jest najlepsze, co może być. Posiadanie auta i możesz sobie jechać o której tylko chcesz na McDrive'a i żyjesz po prostu tak. Klasycznie Adrian. No offense, ale średnio nawet lubię to imię. Dobra, spróbujemy o, z tą nową skrzynką. I jeszcze z newsów, moi drodzy, przyszła mi paczka, gdzie przyszły mi wszystkie pierdółki dla kota, bo ja oczywiście jako przyszła matka mojego kota muszę mieć wszystko w gotowości, więc pokupiłam mu jakieś zabawki, transporter, ale taki full wypas, powiem wam. Jeszcze nigdy takiego transportera nie miałam. I normalnie jest tam futerko w środku i jest taki, że może być jako torba.
No, zarąbiste. Także jaram się bardzo. I co jeszcze tam mam? No jakieś takie różne zabawki, tunele, żeby się nie nudził. No i tak, kurde, chciałabym go przyzwyczaić bardzo do drugiego kota, którego ma moja mama, takiego dachowca, Leona, żeby się dogadywali. Więc też nie chcę go na pewno na początek stresować, ale kurde, tak myślę, że za 15 dni już będę po niego jechać. Czeka mnie długa trasa, bo 500 km w jedną stronę do Stalowej Woli. Ale w sumie spoko, bo ja nigdy tam nie byłam. Kurde, wygraliśmy, ale z żadnym profitem. Co to ma być? Więc przynajmniej sobie pozwiedzam Polskę. Kiedyś miałam taki plan, żeby zwiedzić wszystkie miasta w Polsce, ale nie wiem, czy to jest wykonalne. Nie byłam nawet w takich miastach jak Poznań, Katowice, Gliwice. No nie byłam w takich miastach, więc chciałabym sobie pozwiedzać co nieco. Choć nie ukrywam, że mam większą ciutkę, żeby pozwiedzać sobie <laughs> z zagranicy. Szczególnie, że ja od niedawna mam paszport, bo zawsze leciałam tutaj w Europie. Słuchajcie, ten jakieś kraje europejskie na dowodzie osobistym, a że od teraz mam już paszport normalnie, to patrzę na takie inne kraje, takie bardziej egzotyczne. Nie, no dobra, tutaj ewidentnie mamy większy profit, nice, bo nawet nie mamy połowy bitewek, a już mamy spory zwrot. A teraz sobie wyczaimy. Na koniec wydamy sobie punkciki. No to będzie fajne, jak nam się tyle nazbiera. Co my tutaj mamy? Co nam tak oddało? A, akacz za 700, okej, to była pierwsza skrzynka. Nieźle. Jeszcze 4. Bardzo ładny famas w ogóle, jak za taką kwotę. Nie wiem, czy sobie go nie wypłacić dla siebie prywatnie. Już taką czerwoną kosę mam. No to taki famasik by pasował w sumie. No i kurde, patrzcie to. Na plus, na plus. Okej. W międzyczasie, moi drodzy, pamiętajcie o moim kodzie JULLEAN, z którym macie 10% bonusu i 2 zł 10 groszy na start. I pamiętać o tym, żeby być odpowiedzialnym. I stronka jest tylko dla pełnoletnich. Weźmy sobie tego Royal Case'a parę razy. On już nam może coś da. Akaczek. I jeszcze. Do odkutki. No ta M4 nie wiem nawet ile jest warta.
Nie jest za wiele. O! No to już coś lepszego. Tak blisko. Nie, no jakby ta kosta weszła. Znowu akacz. Nie. Dzisiaj nie oddaję. Uciekamy. Wydamy sobie punkty. Ile mamy? 111, dobra. To weźmy sobie może... No wychodzi na to, że znowu tego akacza. I jeszcze mamy tutaj te punkty. Sobie postrzelać. Zróbmy tak. Jest, najlepsze wzięłam. Teraz będzie po tej. Nie, jednak nie. Kurde, tutaj. Oho, nie no, tam było za 7 dych. Tutaj. O jest, wystrzeliłam wszystkie. No to jeszcze tak na dobitkę. Zróbmy sobie ostatnią bitewkę. Może tak za tu. O, i zobaczymy, czy fartnie nam się może jakaś kosa. Choć procentowo małe szanse, ale może jednak. No way! Pierwszy raz w końcu się udało! Nie no, czad. I tak możemy, moi drodzy, zakończyć ten odcinek. Mamy rękawice. Super, cieszę się bardzo. Dzięki Wam wielkie za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o moim kodzie Jullean i tyle. Buziaki.